Głogowskie Muzeum Archeologiczno-Historyczne w pierwszy jesienny weekend stało otworem dla seniorów, którzy w ramach akcji 60+ Kultura mogli skorzystać z kilku propozycji placówki. Jedną z nich był wykład poświęcony badaniom archeologicznym, które prowadzone były na ziemi głogowskiej w latach 2013-2015.
Starsi mieszkańcy Głogowa, którzy zjawili się na wykładzie, mogli zapoznać się z najciekawszymi odkryciami archeologicznymi dokonanymi w trakcie badań w ostatnich latach.
Nieraz w tej naszej telewizji nie ma co do obejrzenia, a jest okazja, żeby cośkolwiek się dowiedzieć więcej o swoim mieście.
Będą to nasze takie skarby głogowskie związane z przeszłością tej ziemi i miasta Głogowa również. Niektóre mniej ciekawe, drugie bardzo interesujące, ponieważ rzadkie i mówiące o życiu dawnych mieszkańców tego terenu. Więc dla mnie to są też skarby, jakkolwiek oczywiście nie tak wartościowe jak Złoty Pociąg na przykład.
Seniorzy poznali m.in. wyniki prac archeologicznych na osiedlu Żarków i Starym Mieście.
W 2013 roku miasto przystąpiło do zaadoptowania sukiennic na potrzeby turystyczne Głogowa. Postanowiło wybudować według jakiegoś tam projektu taki pawilon oszklony, który musiał mieć cały system wentylacji i odwodnienia, aby mogły te zabytkowe ruiny dawnych sukiennic być tam eksponowane i żeby nie ulegały dewastacji.
Oprócz wykładu starsi głogowianie zwiedzili za darmo muzeum, a także wysłuchali koncertu tria wiedeńskiego w wykonaniu uczniów i wykładowców Wschowskiej Szkoły Muzycznej. Szerzej o tym powiemy wkrótce.